Głupia ty. Dziękuję wam, kochane. My dziękujemy wielkie brawa.
Mam propozycję nie do odrzucenia. Chcecie być twardsi, stawać na wysokości zadania, mieć pewność i wszystko pod kontrolą. Mensil poprawia erekcję, szybko daje do pięciu godzin gotowości. Jest dyskretny i bez recepty. Mensil. Mężczyzna nie wymięka. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Poznaj nowość. Wypiekarnię Lajkonika. Niepowtarzalne bajgle i smakowite paluchy. To idealne połączenie ziaren i ziół z ciastem na zakwasie. Wyrastają powoli. Zarumienione, chrupiące i takie wyjątkowe, że na pewno się w nich zakochasz. Lajkonik Wypiekarnia. Paluchy i bajgle wypiekane z sercem.